Cześć, witajcie na kanale Rizzer w odcinku dotyczącym ARK 2 i nowego serialu animowanego ARK, o którym pewnie już większość z Was słyszała, natomiast dopiero dzisiaj w nocy podano troszkę więcej informacji i mogę Wam powiedzieć, co to będzie, o co chodzi, kiedy to będzie i takie ogólne informacje, które nam podali twórcy. Od razu powiem Wam, że jest dużo różnych plotek w internecie i to nie są żadne przecieki, to są po prostu plotki. Dlatego nie warto się nimi sugerować, nie przywiązujcie się do nich, bo na przykład była plotka, że będzie to tylko na Xbox, a to tak raczej nie będzie, dlatego że na przykład jest napisane, że gra będzie używała funkcję ray tracingu, czyli karty Nvidia, więc komputery. Na początku powiem sobie troszeczkę o tym serialu, bo tu jest mniej informacji i nie będziemy zgadywać, o co chodzi, a później opowiem Wam o tej grze, która jest planowana. I jeżeli chodzi o serial, moim zdaniem całkiem ciekawe rozwiązanie. Jest zapowiedziany serial animowany, który ma naprawdę bardzo dobrą obsadę, między innymi postaciami dubbingu, znaczy aktorami, którzy będą dubbingować, jest Vin Diesel, który będzie występował również w tym serialu, jakby jego postać będzie grała tam jakąś rolę. Będzie też Russell Crowe, który zdaje się, że jest narratorem, będzie Gerard Butler, także znani bardzo aktorzy. Jest tam obsada całkiem, całkiem spora. I w związku z tym, że ta obsada już jest, możemy poznać fragment tego serialu, to mamy pewność, że ten serial już zaczął się tworzyć, więc jego premiera prawdopodobnie jest pewna. Dlatego, że mówimy tutaj, wiecie, o aktorach wysokiej klasy i nie można sobie pozwolić na to, żeby to jakoś nie wyszło na czas. Tym bardziej, że jest to tylko serial animowany. Tutaj nie ma robienia optymalizacji czegoś. Tutaj po prostu jest scenariusz i robimy, nagrywamy dialogi i mamy bajkę. O czym będzie ten serial? Za chwilę obejrzymy sobie trailer, ale od razu można powiedzieć, że serial będzie o fabule Arka. Czyli to, co macie w Explorer Note'ach, walki z bossami, to, co tam jest, czyli ta fabuła ukryta w Arku, o której wielu z was nie wie tak naprawdę. Ja sam nie odkryłem fabuły Arka. A dlaczego? I dlaczego dobrze, że taki serial robią? Ponieważ odkrycie fabuły Arka jest samemu chociażby, jest po prostu niemożliwe. Gra jest tak trudna i tak skomplikowana i w ogóle ta fabuła jest kosmiczna, że zrobienie tego samemu jest nieosiągalne, chyba że gracie na jakimś serwerze mnożniki razy pierdyliard albo gracie kilka lat, to może to osiągniecie. Natomiast też jest bardzo duże ryzyko, albo po prostu na komendach robicie tą fabułę, więc w ten sposób tą fabułę można odkryć. Ale będzie można też odkryć przez ten serial animowany Czy on będzie fajny, czy nie fajny, no to zobaczymy, ale widać, że jeżeli są tacy aktorzy zatrudnieni, to jest dosyć spory budżet i to może być fajne. Serial jest zapowiedziany na 22 rok, nie ma jakichś powiedzenia, czy w pierwszej połowie, w drugiej, więc być może to będzie też zależało od premiery Ark 2. Zobaczmy, czego tutaj można się spodziewać po tym trailerze.
When I was a boy, I often would ask my blessed mother to tell me the histories of the gods, of their great loves and their burning hatreds. And she told me stories of paradise, Elysium, and of their places of judgment, the underworld.
To kill another is to take away their past, their present, and their future. When the time comes, you must do your duty without hesitation.
These are not my stars, and this is no afterlife. If it were, I would see my wife again. I would hold my son in my arms.
I've found in my life that a sense of loss is inescapable. Death smiles at us all in its time.
This place contains more wonders than you can dream of. Secrets that only I can unlock. Secrets meant for me alone.
Can you feel it? The balance of nature has been altered. There is someone out there who may change our fate, who could lead us out of the darkness. And yet I wonder, hunted and alone on this strange new world, will she be able to survive?
Tutaj słyszeliście Russella Crowe'a. No i to jest główna postać tego serialu. I to jest Helena. Czyli Helena, możecie ją kojarzyć. To jest ten droid, który za nami lata. Tutaj uwaga, ciekawostka, przyjrzyjcie się tej scenie. Teraz jeden z komentarzy tutaj, bo to nie jest co prawda moja myśl, ale muszę wspomnieć o tym. Jeden z komentarzy Jeden z gości napisał, dlaczego ten parazaur przeżył. No dlatego, że ona nie było jej w siodle i nie dostał fall damage, bo jak spadamy dinozaurami w arku z góry i zejdziemy z nich, to one nie otrzymają w ogóle obrażeń. Także tutaj też to się zdało, ale raptor już z kolei nie wiem, jakim cudem przeżył. A z drugiej strony tutaj moja myśl, że gdyby oni spadli tutaj, to już dawno by zjadły ich kaprozuchy czy krokodyle, a ona by w tym lesie nie przeżyła, bo trodony by zrobiły swoją robotę.
Good boy.
No i tak wygląda ten trailer. Tutaj więcej już chyba nic nie ma, jest tylko ta obsada. No i jest zapowiedziane 2022. To, co jeszcze wiadomo, to to, że obecnie w produkcji są dwa sezony, 14 odcinków, tylko nie jestem pewny, czy po 14, czy po 7, ale chyba łącznie 14 i każdy z nich będzie miał 30 minut. Więc w skrócie to jeżeli chodzi o serial animowany, a teraz przejdźmy sobie jeszcze do Ark 2, czyli nowej gry od twórców ARK Survival Evolved. O samej grze Ark 2 jeszcze w zasadzie nic nie wiadomo. Wiadomo, że też jest premiera zapowiedziana na 22 rok. Tutaj moim zdaniem totalnie nie spodziewajcie się, że ona wyjdzie w tym 2022 roku. Dlaczego? Dlatego, że to jest wildcard i u nich jeszcze nigdy premiera nie wyszła, a w związku z tym, że to jest tak jakby nowa gra, no to ja spodziewam się jednak najwcześniej w 23. Być może, bo to miało być łącznie wyjść i serial, i ten Ark 2 ma wyjść teoretycznie w jednym odstępie, ale wydaje mi się, że jednak ten serial animowany wyjdzie troszkę wcześniej. Co wiadomo o samej grze? Tak jak powiedziałem, nie za wiele. Może na początek obejrzyjmy trailer, który już jest taki nowy trailer zrobiony troszkę dłuższy, w którym jest taka garść no, takich teaserów, ciekawych rzeczy, które możemy obejrzeć. Natomiast no i później po tym trailerze sobie powiemy myśli moje i wy też możecie komentować, co wy sądzicie, bo ja mam swoją teorię na ten temat.
It's time to go.
Sam osobiście nie jestem fanem Vin Diesela, ale w Kronikach Riddicka, w serii Riddick mi się jego gra aktorska podobała i może tutaj też pasuje, nie wiem. W ogóle Vin Diesel został producentem kreatywnym, szefem w ogóle działu kreatywnych w studiu Wildcard, co mnie bardzo dziwi. Zdaje się, że gość się jara tym Arkiem.
No i tutaj jest ważna informacja dla nas. Dostajemy nową rasę. Myślę, że możemy ich nazwać NPC-ami, coś w tym rodzaju. I tutaj jest ciekawostka, bo twórcy Arka już dawno, dawno temu chcieli wprowadzić jakieś plemiona do tej gry. Jest coś takiego, są takie mody, które wprowadzają plemiona, natomiast one działają bardzo słabo. I no, te plemiona będziemy mogli zobaczyć w Ark 2 i to jest też moim zdaniem fajny ruch. Fajnie zrobili tego. To chyba Yutyrannus, co? Też taki inny trochę niż w grze. Trzeba przyznać, że twórcy Arka robią naprawdę świetne trailery. Każdy ich trailer jest mega i jest po tym zajawkę, ale już sama gra później. <laughs> Niestety.
No i co tutaj widzimy? No, że jednak ten tech będzie dalej funkcjonował, czyli ten science fiction, który wydaje mi się, że większość graczy nie lubi tego kosmosu tutaj całego i tych technologii wysoko zaawansowanych, bo to jednak chyba psuje ten klimat. Trzeba przyznać w ogóle, że graficznie ten trailer wygląda świetnie, jest robiony na silniku Unreal Engine, technologią RTX i naprawdę Vin Diesel wygląda jak żywy, nie?
Lights out, old friend.
Zupełnie nowa mapa, czy może zupełnie nowa arka. No i co możemy sobie tutaj powiedzieć? Moje spostrzeżenia są takie, że jak na mój gust to będzie gra single player, ewentualnie w koopie, chociaż bardziej single player i być może będziemy właśnie grali Vin Dieslem jako główną postacią. Dla mnie to się właśnie w ten sposób zapowiada, że będziemy mieli bardzo fajną, ciekawą historię, którą będziemy jakoś tak przechodzić jak inne gry przygodowe. I jak dla mnie, mi to się bardzo podoba i oczekiwałbym w sumie takiej gry. To by była przyjemna, fajna, spokojna gra survivalowa. Te plemiona trochę mi się kojarzą z gry The Forest, więc no ciekawe, czy to będzie w ten sposób wyglądało. Jeżeli chodzi o jakieś informacje, no to tutaj za dużo tego nie ma, aczkolwiek premiera jest zapowiedziana też na 22 rok. No i jest powiedziane właśnie, że ten trailer został stworzony na a może nie jest na Unreal Engine, ale że na silniku, który wykorzystuje też technologię ray tracingu. I tutaj to jest ważne, że gra będzie wypuszczona na platformy nowej generacji, czyli nowy Xbox, nowe PlayStation, no i pewnie komputery też będą, bo w sumie czemu mieliby ich nie zrobić? No więcej graczy jest na pewno pecetowych w tej grze. I w zasadzie więcej sobie rzeczy o tym nie możemy powiedzieć. Jest też powiedziane, że to będzie brutalny nowy świat, ale prymitywny survival przeciwko ludziom i przeciwko bestiom. I to jest właśnie fajna opcja. Dodatkowa informacja jest taka, że to jest sequel do gry, czyli to będzie no właśnie kontynuacja Ark 1. Dlatego zastanawiam się, no bo jest tutaj ta technologia techowa, Ale może nie do końca, nie wiem, może on teraz wyłączył świat, który jest taki bardziej tekowy i wrócił do tego świata prymitywnego. No, trzeba będzie czekać. Następne informacje, które się o tej grze pojawią, moim zdaniem będą najwcześniej na jakimś kolejnym dużym evencie gamingowym, który chyba będzie dopiero w czerwcu. I przez ten czas pewnie będzie bardzo, bardzo cicho o tym. W międzyczasie wychodzi też Ark Genesis 2. I być może Ark Genesis 2 totalnie zamyka to wszystko i będą się skupiać tylko na produkcji Ark 2, więc w grze przez 2 lata być może w ogóle nic się nie wydarzy, a może się mylę. Może w końcu przestali oszczędzać pieniądze, bo gra zarobiła przez cały swój istnienie Arka naprawdę bardzo gruby hajs, dużo ludzi Arka kupiło, nie, więc może w końcu zatrudnili więcej ludzi, więcej specjalistów, żeby tą grę troszkę lepiej rozwijać. Na zakończenie zapraszam Was, naprawdę, naprawdę Was serdecznie zapraszam do obejrzenia serii Cyberpunk. Dzisiaj albo jutro, raczej dzisiaj wejdzie odcinek pierwszym zakończeniem tej gry i w zasadzie seria będzie skończona. Będę wrzucał jeszcze inne zakończenia i może jakieś inne misje poboczne. I mimo że gra jest trochę zgliczowana, trochę zbagowana, to naprawdę warto tą grę obejrzeć dla fabuły, bo jest świetna i gwarantuję wam, że też wam się spodoba, jeżeli obejrzycie. Jeżeli wam się ta fabuła nie spodoba, no to pewnie jesteście po prostu dużo młodsi i nie potraficie docenić tej gry. Zapraszam was też na inne serie, które w tym czasie powstały, czy to Cold War, czy Valhalla i to, co nadejdzie. Naprawdę zacznijcie oglądać również inne serie na tym kanale, bo uwierzcie mi, że prowadzę je dużo lepiej niż Ark, który jest denerwujący, jest nudny, jest zbugowany dla mnie, który już gra w tą grę od dawna i w tych nowych, innych grach się bawię naprawdę świetnie i chociaż spróbujcie obejrzeć jakiś pierwszy odcinek, a moim zdaniem nie pożałujecie. Bo jeżeli no tak będą wyglądały wyświetlenia, to pewnie ten kanał nawet nie dotrwa do Ark 2, ale zobaczymy, co będzie w przyszłości. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Piszcie w komentarzach swoje własne przemyślenia. Nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania kanału. Łapka w górę i do zobaczenia w innych następnych odcinkach na kanale Rizzer. Zapraszam Was też na streamy, które ostatnio odbywają się bardzo często, niemalże codziennie. Są na Twitchu, a link do nich znajdziecie w opisie. Znajdziecie też link do Discorda, w którym na przykład tego Ark 2 już omawialiśmy kilka dni temu, więc zamiast mi spamować gdzieś tam prywatne wiadomości, to lepiej po prostu wejść na Discorda i dowiedzieć się nieco więcej stamtąd, bo to tam głównie jest prowadzona komunikacja. I to wszystko, dzięki, cześć.